Cześć wszystkim. Tam idzie kocica. Megi, obróć się, pomachaj. Bardzo ładnie. Tu idzie twórca filmu też w roli głównej. A dzisiaj mamy taki piękny dzionek, żeśmy się machnęli autobusikiem ode mnie do Zakamycza, stamtąd piechotką przez takie piękne kazamaty, laski, trawy, tak jak tutaj to widać, do Kryspinowa. Tam był pyszny obiadek, a teraz sobie idziemy w kierunku na przeprawę tą promową w Tyńcu, przy opactwie Benedyktynów. A to taki fajny filmik, żeby promować ludziom nie tylko siedzenie w domu i pierdzenie w fotel przy komputerze, ale właśnie wybrać się na zieloną trawkę, wypocić się, po prostu ruszyć pieprzony zad z domu i coś dobrego zrobić. I żeby podziwiać takie piękne widoczki. No. Tam w tle to jest chyba oczyszczalnia ścieków, jak żeśmy szli, to tak zacapiło pod nosem, że aż wykręciło kichawę. O. No to jeszcze w takim razie raz ja w roli głównej. Nawet zrobię się jeszcze od tyłu, żeby było widać, co ja tam mam na plecach. No. To teraz będzie kolejny film przy Wiśle. No to sayonara.